Cześć, nazywam się Grzegorz Kuczyński i na co dzień pracuję w Univio. Jeżeli czytaliście książkę Korporacyjni Rebelianci, to wiecie, o czym mówię. Jeżeli nie, zapoznajcie się i zobaczcie, czy to jest wasz kawałek historii. Corporate Rebels w chwili obecnej to jest firma, która oferuje dostęp do wiedzy, ale to jest również społeczność globalna, są to również społeczności lokalne, które działają już w ponad 20 krajach na świecie. Ja mam tą wielką przyjemność, że jestem koordynatorem komórki lokalnej Rebel Cell w Polsce. Corporate Rebels to jest również fundusz VC, który kupuje spółki, transformuje i sprzedaje, a wszystko zgodnie ze swoją filozofią. Jeżeli któryś z tych tematów jest dla Was interesujący, zapraszam 14 marca o godzinie 9 na turkusowe śniadanie, które odbędzie się w systemie hybrydowym. Będzie ono miało miejsce w dwóch naszych biurach, we Wrocławiu i w Krakowie. Będzie również transmitowane zdalnie. Zapraszam 14 marca o godzinie 9.